Moje nazwisko Georg Garbowski, ja dziś przeprowadzam taką e, awaryjną terapię na fantomie. No i co wiemy? Wiemy, że e, ktoś komuś coś źle życzy i to się e, czasami takie coś zdarza, albo życzy e, komuś z rodziny, czyli idziemy po linii e, matka, córka, e, wnuk i tak dalej. Czyli czasami jest to atak bezpośrednio w daną osobę, albo po linii e, zaczynamy od dziadków, mamy, córki, e, wnuczka i to czasami na tej linii e, coś takiego się może dziać. Ja już tu wstępnie oczyściłem stan aury, to rzeczywiście była aura w kolorze czerwonym. Yy, także ten stan aury oczyszczamy i tutaj zacznę od takiego zestawu Energia jeden. Oczyścimy, czyli wszelkie energie, które gdzieś zostaną wysłane w tym kierunku, one po prostu pękają jak te bańki mydlane, bo w takich wysokich częstotliwościach to już nie mają siły przetrwać. I wstępne radiestezyjne dostrojenie już zrobiłem, ale teraz dostroimy jeszcze wszystkie główne punkty energii, czyli wysyłam i dostrajam każdy punkt energii. Od razu zwiększamy w takich momentach dawkę dźwięku, czyli tutaj są podwójne kamertony z mosiądzu i z mieszanki aluminium, magnez, cynk i chrom, tak aby ten impuls miał większą moc i siłę. Czyli pierwszy impuls w punkt, dalej do słuchania z lewej, z prawej i rozrzucamy te wibracje po całym ciele. I każdy z punktów wysyłam od razu podwójny impuls z mieszanki mosiądzu i to jest już ta polaryzacja plusowa, a mieszanka z aluminium, magnez, cynk i chrom to już jest polaryzacja minusowa. Także w takich wypadkach wysyłamy podwójną polaryzację, tak aby zwiększyć tą siłę dźwięku. To oczywiście są tak samo nastrojone kamertony, ale te z aluminium mają już odważniki, które wzmacniają siłę i moc dźwięku. I tak dostroimy wszystkie główne punkty energii. I ostatni punkt, siódmy, który zasila czakram koronny. I zamkniemy, skompresujemy całą energię aury. Ok. I teraz przejdę do dostrojenia wszystkich organów.
Czyli zacznę od nadnercza, potem jeliko, jelito grube, czyli pierwszy impuls w kierunku organu i następne impulsy już ym, bez tej ręki. E, I oczywiście jest to połączenie y, mózg i dany organ. Krew jest na całości, dlatego rozrzucamy te częstotliwości po całości. Pierwszy impuls w centrum szpiku kostnego i grasice, lewa i prawa strona do słuchania, lewa ręka, prawa i ruchem falowym w dół. Wszystkie te e, impulsy będą podawane w ten sam sposób. Następnie e, tkanka tłuszczowa i mięśnie i dalej nerka, lewa i prawa, dalej pęcherz moczowy, następnie śledziona i trzustka to jedna wibracja, następnie żołądek. Ten pierwszy impuls ja wysyłam zawsze przez otwartą dłoń, ponieważ otwarta dłoń natu- wysyła naturalne ruchy obrotowe, także to jest taki wir energii. Teraz mamy yy, jelito cienkie, a każdy impuls następny już jest bezpośrednio w organ. Ale za pierwszym razem tak samo wątroba, przez rękę, tak aby to był taki wir energii. I z lewej, i z prawej strony do słuchania nad mózgiem, tak aby wykorzystać to połączenie mózg i dany organ, yy, pęcherz żółciowy następnie. Następnie przejdę do płuc, mózg i cały układ nerwowy i następnie D N A. Tu możemy jeszcze zsynchronizować dwie półkule mózgowe.
Następnie C i G. Zamieniam G i C. C i D N A. D N A i C. I jeszcze możemy dostroić szyszynkę i grasicę. I teraz przejdziemy już do takiego głębszego oczyszczenia detoks. I tutaj użyję zestawu Solfeggio dwa i Solfeggio trzy. Następna fala to będzie Solfeggio trzy i detoks.
I ostatnia fala to będzie już detoks z Solfeggio cztery i tu za chwilę przejdę do tych najwyższych częstotliwości w celu takiego oczyszczenia stanu aury, ale wszystkich energii, które gdzieś tam do ciała mogły dotrzeć. Czyli to wszystko będzie za chwilę całkowicie zneutralizowane.
Okay.
Ok, tu już dochodzimy do końca i za chwilę jeszcze dodamy takich dwóch kamertonów sto jedenaście, sto dwadzieścia osiem, miejsca mocy, czakramy ziemi, złoty podział i to też są takie ka-, kamertony spokój wewnętrzny, ale zarówno aktywacja wewnętrzna, tak aby wzmocnić, dodać energii i mocy i siły. Tak, tu już ostatnie dźwięki z tego zestawu detoksu i solfeggio cztery. Teraz mamy te najwyżej nastrojone kamertony pięć tysięcy czterysta herców i pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt herców. To są najwyżej nastrojone kamertony. I teraz sto jedenaście i sto dwadzieścia osiem. Jedna fala z dołu, druga z góry w dół. Zamieniamy miejscami. I następna fala to sto trzydzieści sześć przecinek jeden i sto dwadzieścia osiem. Też dwie fale z dołu w górę i z góry w dół. I na koniec uspokajające dźwięki energia dwa. I teraz jeszcze na koniec, y, spolaryzujemy, y, całą, y, energię plus i minus. I na koniec, y, ważne, żeby na koniec ten plus był po stronie lewej, tak aby była to polaryzacja damska, czyli plus mamy po stronie lewej, a minus po stronie prawej.